To jest fajny lin. No proszę. Jest. Piękny lin. <laughs> Pierwszy lin sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczcie, jaki fajny. Fajny, fajny, fajny linek. Super. Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj Method Feeder. Method Feeder na żwirowni. Tutaj już rozstawione kijaszki. A więc zaczynamy moje dzisiejsze wędkowanie. Na początek przynęty i zanęty. Zanęta, jak to z wiosny, na karpia Sweet Corn od Genloga i wanilia. Zapach kulki, będziemy stosować jakieś opium. E, tutaj są jakieś słodkie i jedne śmierdziuszki. I oczywiście skisłe masło, bo tego nie może zabraknąć. Eee, wędki. Wędki standardowo moje ulubione Dedicaty od Genloga. Podajnik pięćdziesięciogramowy, przypon. E, oczywiście na plecionce. Jestem tylko i wyłącznie przekonany do przyponów na plecionce, gdyż żyłka potrafi pękać w momencie brania, i, bo to jest krótki odcinek, tak? Haczyk, bodajże dziesiąteczka i bagnecik. Tak to mniej więcej wygląda. No cóż, trzeba rozrabiać zanętę, no i czas nęcić i łowić. Także zanętę rozrobię wpierw tutaj w wiaderku, żeby było dobrze wymieszać, a później, ee, później, później przesypię do takiego oto pojemniczka, żeby było dobrze nabierać. Myślę, że trzeba tutaj wrzucić dzisiaj wszystko. No i wysypię troszeczkę więcej tej, tych moich specyfików. No to jest sypkie nawet. Dobra. Styknie.
Wymieszam sobie teraz to ładnie, żeby było sypkie. O, w ten sposób. Oczywiście trzeba troszeczkę zwilżyć tą zanętę, żeby była w miarę, w miarę wilgotna, żeby przy rzucie nie rozlatywała mi się po drodze. Mimo tego, że ona już jest gotowa, to czasami jest na, tak jak dzisiaj słoneczku, na takim wiaterku szybko się przesusza. A ma być idealnie do podajnika. Żółte ręce. No dobra, czas zakładać kulachy i wyrzucać. Miejsce nęcić. Na pierwszy zestaw oczywiście leci kulka skisłe masło e, marki Rafish. Ostatnio przyniosła mi jakieś tam ryby, także myślę dać jej kolejny raz szansę. Zaraz wziąłem się do wszystkiego, nie kończąc jednego. Przesypujemy. O. Całe pudełko wyszło mi zanęty. Mam tutaj taki fajny e, silikonowy, silikonową foremkę. Ciekawa foremka. Bardzo mi... Dużo lepsza jak te wszystkie inne, bo silikonowo ładnie możemy wyprofilować. Dobra, dosypujemy. Ło, ło, grubo, pięknie. No i trzeba zaraz wyrzucać w miejscówkę, w której będę chciał dzisiaj łowić. No dobra, pierwszy zestaw, trzeba sobie obrać jakiś punkt, w którym będę chciał dzisiaj łowić. Myślę, że tym punktem będzie gdzieś tam, troszeczkę tak bardziej pod wiatr, żeby ten wiatr mi też nie przeszkadzał. O, gdzieś dokładnie tam. Gdzieś dokładnie tam. Ok. Ustawiamy wędkę. Tutaj trzeba będzie siedzieć przy wędce bądź zrobić na e, wybieranie, bo potrafią tutaj na tym zbiorniku wchodzić piękne karpie. I nieraz słyszałem, że karpie zabrały kija. Dlatego tutaj wszystko trzeba robić uważnie. Wiecie co, drugi zestaw na początek również założę na skisłe masło, a później będę wachlował tymi kulkami w zależności, czy będzie fajnie brało, czy będzie słabiej brało. O.
Zobaczymy. Jak będzie brało fajnie na skisłe masło, to zostanę przy skisłym maśle, a jak nie, to będziemy szukać, kombinować. Ok. Zrobione. No i wyrzucamy drugi zestaw. Drugi zestaw w podobne miejsce. Ale wiatr znosi. Uj, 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 uj. Ale źle się rzuciło. Źle się tragicznie rzuciło i trzeba to szybko ściągnąć. No ten wiatr jednak będzie mi przeszkadzał, ale teraz zadymało. Mega mocno będzie mi przeszkadzał w rzucaniu zestawów. No ale cóż, teraz będzie trzeba przy rzucie obrać odpowiedni kurs, żeby właśnie nie popełnić drugi raz tego błędu, że mi strasznie w końcowej fazie lotu zestawu strasznie mi zniosło. Dobra. No cóż, no tak bywa czasami. Czasami tak bywa. Dużo bardziej w prawo. O, i teraz jest dobrze. O. Myślę, że powinno być git. Nie wiem, czy nawet nie za daleko rzuciłem, no ale zobaczymy. Czekamy na pierwsze branie. No, zmieniłem miejsce i mam chyba pierwsze branie. Mamy chyba pierwsze branie. Mamy pierwszą rybę. Mamy pierwszą rybę w końcu. Ciekawy jestem, co to będzie. Troszeczkę tak... Nie wydaje mi się, żeby to było nic strasznie wielkiego, ale coś jest, tak? Ale zobaczymy, przekonamy się, co to będzie za ryba. Co to będzie za ryba? Wiecie, co to będzie za ryba? O ile się nie mylę, to to będzie lin. Lin. I, no to, i to naprawdę ładny lin. No proszę. Tej ryby to tu się po prostu nie spodziewałem totalnie. No ale pięknie, jestem mega, mega zadowolony, bo to jest fajny lin.
No proszę. Jest. Jest. Ale szok. Ale szok o tej porze, żeby złapać lina. Piękny lin. <laughs> Pierwszy lin sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Śliczna ryba. O, teraz wam ją pokażę. Zobaczcie, jaki ładny. Dobra, dobra. Świetnie. Niech chwilę postoi. Kilka ujęć. I łowimy dalej. Piękna ryba. Albo najpierw zarzucę zestaw i za chwilę ją wypuszczę. A więc jest piękna rybka. Lin jako pierwszy melduje się, a nastawiałem się bardziej za karpiem. Zobaczcie, jaki piękny lin. Tak, żeby go w piasku nie wytarzać, przytrzymam siatkę w górze. Podciągnijmy rękawy. Piękna złota ryba. Piękna złota ryba. Jako pierwsza melduje się dzisiaj. Trzeba uważnie go trzymać. Zobaczcie, jaki fajny. Fajny, fajny, fajny linek. Super. Miło, przyjacielu, że jesteś. Ale piękny, piękny, złoty lin. O, miniatureczka będzie. Śliczny wiosenny linek. Pierwszy jako dzisiaj. Dobra, trzeba go teraz wypuścić. Dobra, tutaj podejdziemy. Ładnie podbierak wyciągamy rybkę. Niech płynie, niech rośnie. Niech urośnie nam do mega fajnych rozmiarów. O, proszę. Śliczna ryba. Pięknie. Jestem mega, mega już zadowolony. Czekam na kolejne niespodzianki. Uff, fajnie. Pierwszy lin sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy jakieś kolejne branie. Delikatnie coś podszarpuję. No, dawaj tak mocniej, mocniej, mocniej. Jest. Cosik jest. Cosik jest. A co to jest? To nie jest chyba nic dużego, bo idzie przy wierzchu.
Zaraz się okaże, że to jest <laughs> to jest durny szczupak. Patrzcie, durny szczupak wziął na metodę. Ale jaja, wiecie co on zrobił? Wzięła mi krasnopióra. Uspokój się. Krasnopióra wzięła mi na metodę. Zobaczcie, jeszcze ogon wystaje. A on jeszcze się wpiął w metodę. <laughs> Patrzcie. Am, am, am. Skubany. Normalnie w szoku jestem. Wziął mi krasnopiórka na metodę, a szczupak poprawił. No zmykaj z tą swoją zdobyczą. O, o, jeszcze krasnopióra uciekła. <laughs> No świetna zabawa. Trzeba tą krasnopiórkę wypuścić troszeczkę dalej. Mykaj tam. Uciekaj, żeby cię nie zjadł drugi raz. No, krasnopióra na metodę i szczupak poprawił. A więc koniec dzisiejszego mojego wędkowania. Miło, bo zameldował się linek. Fajny linek, no i śmieszny szczupak. Przypuszczam, że krasnopiórka wzięła na białe robaki z kulką, bo tam było podczepione pod haczyk właśnie białe dwa robaki. I ta krasnopiórka złapała te białe robaki, zapięła się na haczyk i tak sobie stała. No i w międzyczasie szczupak się przypałętał, ciapnął ją. No i wtedy widziałem już normalne branie. Myślałem, że coś będzie fajniejszego, a tutaj niestety taki zębacz. Jak widzieliście, z krasnopiórką w pysku. Dobra, myślę, że jeszcze na tej wodzie na pewno w tym roku zawitamy. Na pewno w maju za szczupakami. No a dzisiaj koniec, koniec federowania. Dzień udany, udany, bo z, nad wodą, tak? Rybki zameldowane. Najbardziej mnie ucieszył ten linek. Dobra, tyle z dzisiejszego odcinka. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, na linki w opisie i do zobaczenia na kolejnym. Cześć!